Historia Luka, Outdoor Boys, fakty z nagrania. To nie była zwykła opowieść o wilkach, tylko lekcja przetrwania. Luke i jego syn spali w namiocie, gdy nagle, tuż obok nich, rozległo się potężne wycie.
So I can work on it a bit.
Luke natychmiast się obudził i chwycił za kamerę, ale zachowywał się niezwykle cicho. W filmie tłumaczy szeptem, że jego syn panicznie boi się wilków.
You hear that?
Luke wiedział, że jeśli chłopak się obudzi i wpadnie w panikę, może to sprowokować drapieżniki, które były dosłownie kilka metrów od nich. Na nagraniu widać, jak Luke używa gestów i szeptu, żeby opisać sytuację, podczas gdy w tle słychać kolejne wycia. Wilki krążyły wokół namiotu, badając teren. Luke nie wykonywał gwałtownych ruchów, czekając, aż wataha straci zainteresowanie. Po dłuższej chwili napięcia, zwierzęta po prostu odeszły w głąb lasu, a jego syn przespał całe zajście, nie mając pojęcia, jak blisko nich były drapieżniki. Historie o potworach z północnych stanów U S A to nie tylko legendy, ale też relacje ludzi, którzy do dziś nie mogą otrząsnąć się z tego, co widzieli. Najsłynniejszą z tych postaci jest bestia z Bray Road, o której głośno zrobiło się pod koniec lat osiemdziesiątych. Jedną z pierwszych osób, która otwarcie o tym opowiedziała, była Lauriane Endrizzi. Jechała spokojnie drogą Bray Road, gdy nagle zobaczyła coś na poboczu. Myślała, że to człowiek, bo postać klęczała, ale gdy podjechała bliżej i zapaliła długie światła, zamarła z przerażenia. To coś trzymało w łapach rozjechane zwierzę i zaczęło je jeść. Kiedy potwór odwrócił głowę i spojrzał prosto w jej oczy, Lauriane zobaczyła świecące na żółto ślepia i pysk przypominający wilczy, ale osadzony na ciele, które klęczało jak ludzkie. Jej samochód na chwilę zgasł, co spotęgowało panikę, ale w końcu udało jej się ruszyć i uciec do domu matki. Po latach okazało się, że nie była jedyna. Lokalne biuro kontroli zwierząt miało cały folder zatytułowany Wilkołak, pełen raportów o rozszarpanych zwierzętach i dziwnych spotkaniach. Kolejna historia dotyczy Steve'a Kruegera, który w dwa tysiące szóstym roku pracował przy oczyszczaniu dróg z padliny. To był rutynowy wieczór. Steve wrzucił martwego jelenia na pakę swojej ciężarówki i wsiadł do kabiny, żeby wypełnić papiery. Nagle poczuł, jak całe auto mocno się kołysze, jakby ktoś bardzo ciężki wskoczył na tył. Gdy wyjrzał przez okno, zobaczył potężne stworzenie, miało około dwóch metrów wzrostu, głowę wilka, ale budowę ciała potężną jak u niedźwiedzia. Steve nie czekał na to, co się stanie, tylko wcisnął gaz do dechy. Kiedy zatrzymał się kilka kilometrów dalej, to nie było już ani jelenia, ani ciężkiej metalowej ramy, która ważyła dziesiątki kilogramów. Ktoś lub coś po prostu ściągnęło to wszystko z jadącego auta jednym szarpnięciem. Z kolei w Michigan krążą opowieści o Dogmanie, który różni się od bestii z Bray Road tym, że przypomina bardziej humanoidalnego psa i ma opinię bytu bardziej duchowego czy nadprzyrodzonego.
Jeff Cornelius, facet od odzyskiwania samochodów, Repo Man, przeżył swoje spotkanie w dwa tysiące piątym roku pod małym miasteczkiem Holly. Szukał Cadillaca na opuszczonej posesji w środku nocy. Gdy wysiadł z lawety i podszedł do budynku, usłyszał trzask łamanych gałęzi. Z mroku wyłoniła się postać stojąca na dwóch nogach, ale z wygiętymi, psimi kolanami i wielkimi uszami na czubku głowy. Stwór wydał z siebie głęboki, nieludzki warkot i ruszył prosto na Jeffa. Ten ledwo zdążył wskoczyć do szoferki i odjechać on, który na co dzień mierzył się z uzbrojonymi dłużnikami, przyznał, że nigdy w życiu tak bardzo się nie bał. Najmroczniejszą jednak częścią tych opowieści jest legenda o Wendigo, głodnym duchu kanibalu z północnych lasów. Jedna z najbardziej makabrycznych historii wydarzyła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Indianin o imieniu Swift Runner wrócił z zimowiska sam, twierdząc, że jego rodzina zmarła z głodu. Jednak policja stała się podejrzliwa, bo Swift Runner wyglądał na zdrowego i silnego, a nie na kogoś, kto przymierał głodem. Gdy zaprowadził śledczych do swojego obozu, odkryli tam ludzkie kości i czaszki. Swift Runner zabił i zjadł swoją matkę, żonę i szóstkę dzieci. Do samego końca, nawet pod szubienicą, twierdził, że opętał go duch Wendigo, który zmusił go do tego horroru. Podobna, współczesna sprawa wydarzyła się w dwa tysiące ósmym roku w kanadyjskim autobusie, gdzie pasażer nagle, bez żadnego powodu, zaatakował siedzącego obok chłopaka, odciął mu głowę i zaczął ją pokazywać innym pasażerom, a potem według świadków zjadać kawałki ciała. To zachowanie, całkowicie spokojne i nielogiczne, dla wielu osób było dowodem na to, że starożytny duch Wendigo wciąż może przejmować kontrolę nad ludźmi w odciętych od świata miejscach. W Irlandii krążą opowieści o istotach, które zupełnie nie przypominają tych wesołych krasnali w zielonych kubraczkach, jakie znamy z dzisiejszych bajek czy reklam płatków śniadaniowych. Prawdziwy leprechaun to postać zakorzeniona w głębokiej mitologii celtyckiej, to samotnik, stary, pomarszczony rzemieślnik, który bywa znacznie groźniejszy, niż nam się wydaje. Zacznijmy od tego, że tradycyjny leprechaun to przede wszystkim szewc. Zawsze występuje solo i rzadko brata się z innymi gatunkami wróżek. Jego ubiór różnił się zależnie od regionu Irlandii. Na zachodnim wybrzeżu nosił ciężkie płaszcze chroniące przed mrozem, a w innych częściach kraju paradował w czerwonych strojach lub elżbietańskich kryzach. Dopiero z okolic Leinster wywodzi się ten charakterystyczny zielony garnitur z szerokim pasem, który stał się jego znakiem rozpoznawczym na świecie. Jego bogactwo nie wzięło się znikąd, leprykony to mistrzowie rzemiosła. Szyją przepiękne buty, w tym magiczne pantofelki do tańca dla innych wróżek. Ponieważ ich fach jest niezwykle dochodowy, gromadzą ogromne majątki, których strzegą z chorobliwą zazdrością. Ukrywają swoje złoto w górach, jaskiniach i lasach, a przy sobie zawsze noszą sakiewkę pełną monet.
Są też niezwykle sprytne, jeśli spróbujesz schwytać leprechona, by odebrać mu skarb, on natychmiast zacznie knuć. Może zaoferować ci trzy życzenia, ale zazwyczaj tak pokieruje rozmową lub zagadką, że ostatecznie zostaniesz z niczym, a on zniknie, śmiejąc się w niebogłosy. Jedna z dawnych historii opowiada o niejakim Billim, który po spotkaniu z małym człowieczkiem w trójgraniastym kapeluszu został zmuszony do służenia mu przez siedem lat i jeden dzień. Leprechaun wykorzystywał go do magicznych włamań do piwnic bogaczy, żeby wspólnie pić drogie wina. Z kolei inna legenda mówi o mężczyźnie, który schwytał leprechona przy pracy pod koniem. Mały szewczyk w czerwonej szlafmycy obiecał mu sakiewkę, ale gdy tylko człowiek poluzował uścisk, wróżek uciekł, zostawiając po sobie jedynie malutki, misternie wykonany bucik. Z czasem, wraz z nadejściem chrześcijaństwa, obraz leprechona zaczął ciemnieć. Z psotnego rzemieślnika stawał się coraz częściej złośliwym duchem, oskarżanym o podrzucanie odmieńców zamiast ludzkich niemowląt, a nawet o brutalne ataki na tych, którzy próbowali ukraść jego złoto. Kiedy Irlandczycy zaczęli masowo emigrować do U S A w czasie Wielkiego Głodu, zabrali te opowieści ze sobą. Niestety, w Ameryce wizerunek leprechona został wykorzystany przeciwko nim. Używano go w karykaturach, by przedstawiać Irlandczyków jako pijanych, nieodpowiedzialnych ludzi, którzy liczą tylko na szczęście zamiast na ciężką pracę. Paradoksalnie, to właśnie w U S A narodziła się tradycja parad na Dzień Świętego Patryka i to tam leprechaun stał się komercyjnym symbolem Irlandii. Księga Gigantów to tajemniczy, starożytny zwój znaleziony w jaskini, który opowiada o tym, jak Nefilim dowiedzieli się, że wkrótce zostaną zgładzeni przez wielki potop. Ponieważ oryginał zachował się tylko we fragmentach, historia ta została odtworzona na podstawie badań i nowoczesnych technologii, tworząc spójną opowieść. Dawno temu świat był przepełniony magią, której upadłe anioły nauczyły ludzi. Ludzkość pogrążyła się w bezwzględnej przemocy, kując miecze z metali, co prowadziło jedynie do rozlewu krwi. Kobiety z kolei zwróciły się ku czarom i zaczęły obcować z aniołami, co doprowadziło do narodzin rasy gigantów Nefilim. Upadłe anioły eksploatowały ziemię, eksperymentując z roślinami i drzewami, by wykarmić swoich synów. Giganci byli jednak wiecznie nie na dwustu aniołów. Chwytali oni ludzi oraz po dwieście sztuk każdego gatunku zwierząt i ptaków, by przeprowadzać na nich eksperymenty. Mieszali gatunki, tworząc nowe, dziwne stworzenia, które były świadome, ale pozbawione prawdziwej wiedzy. Niektóre z tych potworów sięgały chmur, podobnie jak giganci, i były niezwykle krwiożercze, pożądały mięsa oraz krwi, Pewnego dnia jeden z gigantów, Machwej, zaczął mieć koszmary o przyszłości, w której całe życie zostanie zniszczone, a przeżyje tylko jeden człowiek z synami. Okazało się, że inni giganci również mieli podobne sny. Machwej udał się na zgromadzenie gigantów i potworów, by omówić tę wizję. Wszyscy zrozumieli, że to zapowiedź nadchodzącej zagłady. Machwej obawiał się, że to on zostanie najbardziej obwiniony i będzie musiał słuchać płaczu tych, których zabił. Inny gigant, Ochia, początkowo był pewny siebie i twierdził, że ten wyrok musi dotyczyć upadłego anioła Azażela, a nie ich, bo przecież ich anielscy ojcowie ich nie opuszczą. Jednak Gilgamesz, potężny król gigantów, przyznał z przerażeniem, że choć może pokonać każdego człowieka, to w walce z niebem i potężniejszymi aniołami nie ma żadnych szans. Zdesperowani giganci postanowili odszukać Henocha, sprawiedliwego pisarza, by opisał ich sny. Machwej odnalazł go i zapytał o ich znaczenie oraz o to, ile czasu im zostało. Henoch pokazał mu tajemniczą tablicę z przesłaniem od Boga do upadłych aniołów i ich potomstwa. Wiadomość była jasna. Ziemia skarży się na ich czyny, a nadchodzący potop zniszczy wszystko, co żyje. Henoch wyjaśnił, że ich sny to zapowiedź kary za całe zło, jakiego dopuścili się na ziemi. Dodał jednak, że jeśli szczerze pożałują za swoje czyny i będą się modlić o przebaczenie, to być może, choć nie jest to pewne, zostaną ocaleni. Jeśli interesują Was takie mroczne kulisy znanych legend, koniecznie dajcie znać w komentarzach, o kim chcielibyście usłyszeć następnym razem. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych wypraw w głąb nieznanego. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną i do usłyszenia w kolejnym materiale.